Dzień dobry widzowie, to ja Igor i dzisiaj gramy w Among Usa. Mój- To jest mój pierwszy raz, tylko no, to gramy. Start game. Ile ludzi dołącza? Ja po prostu gry nie mogę startować. No ja gry nie mogę startować, widzowie. Dobra. Czum. Dobra. Kurde, jaram się. Widzowie, jaram się. E, kurde. Dobra. Crewmate. A no, no, jeszcze zwykły. Kurde. Nie, to ja jestem engineerem. Nie, bo ja mam tu taska. Jakby co, ja gram na PlayStation pięć, więc tak trochę dziwnie. Więc tak jak się... O, muszę się nauczyć w storage'u. Dobra, światło. Czy ktoś naprawił? On. Okej, w storage'u mamy. Dead body report, dobra. Mm. Czekajcie. Nie. Where? Where? Dobra, ktoś już napisał where. Yy, a to znaczy where to... Nie wiem, ja skipuję. Ja skipuję, bo to jest początek gry i za bardzo... Dlaczego ktoś musiał mieć na imię Impostor six seven? No nie no, zabiję tą osobę. Zabiję po prostu. Jak będę impostorem, nie? Ale to jest może impostor. W sumie. No dobra. No to wiesz, wiecie, gramy pierwszy raz, więc okej, okay, no. To no, dobra. Ja skipnąłem. R. To znaczy R. Czekajcie, ja im napiszę. Y, vote. Send. Vote. No, no i ktoś zagłosował, bo napisałem vote, nie? A więc tak, global. Global nie żyje, w sensie, kto nie zagłosował?
Ale ludzie wychodzą. Po prostu. Ludzie wychodzą. Głosują. No nie wszyscy, bo oni... O, jeszcze ten taki bordowy tam nie zagłosował. On w ogóle nie głosuje, on chyba coś pisze. Albo jest, albo coś pisze, albo jest A F K. Ej, ludzie na niego zagłosowali. On jest A F K chyba. No dobra. Skip był. No, skip, skip. Dobra. <laughs> Trzech impostorów, ja się tak jaram. Gram pierwszy raz, ja, się, ja wiem, na czym polega Among Us, nie? Ten. Zostawiam to w ciemno. Us. Okej. Okay. osiem, jeden, jeden, dziewięć, osiem. Nie killaj. Nie killajcie mnie, błagam was. A czyli tak się gra. Dobra, Dead Body Reports. Zaczekajcie.
No dobra, widzowie, jestem znowu i... Ja już zagłosowałam na Lulu, bo ktoś nam napisał Lulu, Lulu y, Sas, Lulu y, Sas. Ktoś napisał, y, zaczekajcie. Y, Red Safe. Czekaj, Sas. To było pierwsze, okej. Okay. Nie, to gdzieś napisali to chyba tam bardziej na górze, tylko że już tego nie widać. Wiecie? No dobra, na Lulu zagłosowali, ale ja się ciekawię, no. Ja się ciekawię po prostu, kto to jest. To nie był impostor? Jest dalej trzech impostorów. Impostor six seven był impostorem. Jest! Mamy pierwszy. Mamy pierwszy, mam, mamy drugi level. Haha. Easy. Ktoś napisał easy. Dobra, zaczynamy. Dobra. No kurde, crewmate. Dzisiaj jest dzień crewmate'a chyba jakiś. Tracker. Ja cię będę śledził. Ja cię będę śledził. O. Cyk, cykam się, naprawdę widzowie, ja się cykam. Dobra. W adminie coś, w adminie muszę. Najpierw to, ale wy... Igor, co ty robisz? Ty chyba na durnia chcesz wyjść. Ale nie. To chodzi o to, że mamy to. Chodzi o kartę. Chodzi o kartę. Haha. On wcześniej napisał easy. Okej. Okay. Napiszę.
Orange clear. Dobra, dobra. Yy, yy, różowy napisał. Yy, tak, ja wam to tłumaczę. Pomarańczowy jest, yy, jest yy, czysty dlatego, bo, yy, bo siedział robić taska i siedział. It's, it's gray. Ha, ha, ha. It's gray, orange. Okej, posłucham go. Posłucham. Sus. Dlaczego on na siebie zagłosował? No błagam, powiedzcie mi to. Co? Ale ja myślałem. Dobra. Ocalały. O, dostałem oznakę ocalały. Okej, startujemy grę, ale to teraz jest bardzo mało osób. Ludzie wyszli, okej. Błagam impostor. Dobra, widzowie, jesteśmy sus. W sumie nie jesteśmy sus, ale... Plankton. Wiecie, o co chodzi? Możemy być niewidzialni. O to chodzi. Ja bym zrobił sabotaż. Second user. Na pewno jak kogoś zabiję? Pierwszy... Dobra, pierwszego killa zrobiłem. Ale jestem sus. Jestem sus. Teraz jestem sus. Napiszę, że żeby... Grey. I have tracked and uh, which gray. It's orange. No. Ale to nie jestem ja. No. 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 Nie, no dobra. Mają mnie. Mają mnie. Too late. I was engineer. Engi. Angie to znaczy engineer, czyli, czyli to znaczy, że to jest crewmate. Ty może wchodzić do wentów. Tylko nie wiedziałam, że on może mieć... On może mieć trackera.
Three wins. Three wins. Crewmate. Engineer. Engineer. Okej, engineer. Nie mogę na oczach chodzić do wenta, bo to będzie sus. To będzie naprawdę sus. Czekaj, gdzie ja mam taski? O, tutaj mam. No, to jest takie trudne, widzowie, na tym padzie. Lights, ej, ktoś idzie? Światło ogarnąć? Mm, mm, mm. Kafeteria, data. Okej. Grey. Kurde. <laughs> Ja już nie wiem. Ja już nie wiem po prostu. Nie no, ja po prostu nie wiem. It's pink. No kurde, ryzyk fizyk. No kurde, nie wiem. Dobra, to może być naprawdę ryzykowne. No, no kurde! No. Ale nie, ja robię customer i, i dajemy tak. Detective zero. Scenist nie. Cutting Angel jeden. Engineer nie. Czegoś musi być dużo. Albo nie, bo wtedy... Nie, bo ja lubię to. Du, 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 du. Fajne jest to, że można głaskać peta. Hej. I.
Chru. Ktoś napisał chru, chru. Nie wiem, co to znaczy. Ale mogę też mieć rolę teraz. Ja sobie pójdę tutaj. Udaję, że robię. Hu. Wiecie, napiszemy hu, czyli kto. Dobra. No to ja... To ja daję tak. Dobra, źle to napisałam, ale daję skipa. I teraz kogoś kilnę. No po prostu. Teraz po prostu kogoś kilnę. No i będzie po sprawie, nie? Sobie. Tak. Nie, co ja zrobiłam? Szybko. Sabotaż, sa, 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 sabo, sabo, sabo. Sabo, sabo, sabo. Sabo, sabo, sabo. Co zrobiłam sabo? Bez szybów. A, bez szybów to znaczy, że dostałam odznakę, że bez... Mm. No. Piszemy G G. Ja sobie po pogłaszę. Też on tam... No i od razu wyszła. No dobra, no to widzę, to jest chyba już koniec. Pamiętajcie mnie subskrybować i no i dać lajka to, co się tutaj stało, na przykład za moją wygraną. No, a więc... Dobra, no to...
Okay. Big guy. Big guy. E, what? What? Ciekawe, kim będziemy. Mnie to strasznie ciekawi. Crewmate. No dobra. Ale chociaż jest pięciu, więc... No i smerk. Okej. Więc jak ktoś mnie zabija, mogę się teraz naprawdę trzymać ludzi, nie? To tu, kabelek tu. Kabe... W Amongusie kabelki to jest... To jest najbardziej... To jest najbardziej taki y, klasyczny task. Bo tak naprawdę jest najbardziej popularny. Jest to jeden z najbardziej popularnych. And he. Big guy. Napiszę tak. Red safe. Red safe. Radio. Radio. Czekajcie, bo... No oni mówią, że ja jestem y, safe, nie? Ej, to zaczekajcie, skoro ten jest safe, zagłosuję na... Thanks. Dobra. Biały na mnie zagłosował. No. Tego to ja się naprawdę nie spodziewałem. Jeszcze jak ktoś mi kiwnie, te bierzemy do tego, te bierzemy do tego, bierzemy do tego, te bierzemy do tego. Ja już... No. No. Me. No me to znaczy, widzowie, to znaczy nie ja. No dlaczego na mnie? Mm. Nie, ja mi piszę no. No i, no i oni teraz widzą, że po prostu mają przerąbane, nie?
Najgorszy task na świecie. Nets. Ach. G G. Send. Orange. Orange to znaczy pomarańczowy. E, e, On nie. Why do you start? A... On napisał, dlaczego startujesz w, w, w tak mało osobów. A zmienił się na czarnego. Six Seven jest czarny. <laughs> Kapelusz. Dobra. No to, to jest już koniec odcinka. To jest już koniec odcinka, więc no, papatki!